Podczas kongresu iADE wspólnie z polskimi oraz zagranicznymi ekspertami udało nam się przybliżyć temat egzosom paradoks, czyli standaryzacji egzosomów, zastosowań tej nanocząsteczki w terapiach łysienia oraz leczeniu przewlekłych blizn, a także przybliżyliśmy temat autologii, czyli skin cells, połączenie fibroblastów z czynnikami wzrostu.
Podczas konferencji gościliśmy doktora Juna, znanego i uznawanego w Korei chirurga plastycznego, który przybliżał uczestnikom filozofię Double R F. Po części teoretycznej mieliśmy również okazję zaprezentować zabieg na żywo uczestnikom. Poza Double R F-em mieliśmy okazję również zaprezentować naszą nową technologię Ice Needlingu w połączeniu z laserem tulowym podczas zabiegu na żywo. Dziękujemy Państwu za uczestnictwo i zapraszamy do współpracy.